Witam Was w kolejnym odcinku. Dawid z tej strony. Kamerę mam troszeczkę wyżej ustawioną, bo spada mi z tego yy, holdera, nie wiem jak to się nazywa. Czekajcie, zaraz będę mówił, tylko włączę się do ruchu, żeby później nie było, że ja, ja, nie, ja nie widział. <laughs> Martwy punkt był. <laughs> Podsumowanie dzisiejszego dnia i wstęp do kolejnego vlogowego odcinka. Dzisiaj byłem cały dzień znowu na markecie w Londynie. Zadowolony wracam do domu, zakupy zrobione, kapucha zarobiona, można jechać w następny weekend na Detektiwal. I cieszę się na ten poniedziałek, bo jutro z samego rana magnes i w końcu zaczynam pracę przy Lujo, będzie malowanie podłogi, wstawianie tych wszystkich okien. Długo czekałem na kupno tego auta i długo też czekałem na jakiekolwiek takie większe prace, jak w następnym tygodniu przy tym busie. Kamera <laughs> nie wyleciała zaraz. Wszystko się trzęsie w tym samochodzie. Słuchajcie, nie przedłużam, bo jakość tego nagrania i tak będzie <laughs> nie do oglądania. Widzimy się jutro w kolejnym dniu. Będę wam od samego rana nagrywał. Zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka. Dzień kolejny, poniedziałek. Lato wróciło do Wielkiej Brytanii. Dzisiaj gorąco. Wstałem wcześniej rano, śniadanie, odwiozłem Mirelę, ma dzisiaj pierwszy dzień w pracy. Trzymam za nią nowej pracy, dlatego trzymam za nią kciuki. Widać było, że była zestresowana. Półtora godziny <laughs> przebierała się cały czas. Tak dobrze, tak niedobrze, tak źle, takie skarpety, brązowe skarpety. <laughs> No i nic, za chwilkę jadę na magnes neodymowy, obracam kamerę. Idę kluskę wyprowadzić na spacer, bo później bliżej południa, druga, trzecia, jak będzie dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem stopni, za gorąco dla niej. Teraz już jej jest ciepło. Co? Idziemy. Szybki spacer i śmigamy na magnes. Za dużo kiełby jej daję. Rozpieszczam ją i nie ma kondychy. Kilometr zrobiła i, i ma dość. Biegać z nią nie mogę, bo ma problem z łapami i o, krótkie spacery. Taki leniwiec. Co? Lubi tu siedzieć. Muszę też uważać też z tym odpinaniem. Jak ją odepnę, o, już czai. Jak widzi jakieś te małe takie kudłate psy <laughs> albo króliki, to głowa jej się odcina całkowicie i dostaje pędu w nogach. Już wtedy można się drzeć i nic to nie daje, co? Zjadłabyś takiego kundelka małego. <laughs> Ledwo, ledwo. <laughs> Wyglądasz, jakby ci się żyć nie chciało. Chodź. W Skodzie zawsze wszystko na ciasno, a tu tyle miejsca, rozpusta. Wsiadam, koniec tego gadania. Wsiadam do auta i zabieram was na magnes neodymowy. Będziemy łowić jakieś koszyki z supermarketów znowu. Ten boiler muszę w końcu wyciągnąć, co z Mańkiem, wtedy go odpuściłem. Zobaczymy, czy mi się dzisiaj uda.
Pół godziny czekałem na wolne miejsce parkingowe. Tyle wystaje poza linię, jestem całkiem przy krawężniku z prawej strony, także nikomu nie będę przeszkadzał. Dużo parkingów w mieście ma to ograniczenie, jeżeli chodzi o wysokość, takie barierki są na wjeździe. Cofnąć już dalej nie cofnę, bo już siedzę hakiem na ziemi. Hmm. A to trochę ogranicza, nie ukrywam. Pół godziny szkoda. Dobra, Maidstone. Jakieś dziesięć minut, nawet nie, pięć minut drogi pieszo. Właśnie się zakończyła akcja <laughs> ratownicza gołębia. Takie łódeczki pływają. Robię wam takie podsumowanie w sumie w tym odcinku vlogowym, bo nagrywam osobny odcinek o magnesie, który wpadł już wczoraj. Część z was oglądała, kto nie, to oczywiście serdecznie zapraszam. Link w opisie filmu do tego poprzedniego odcinka. Trzy dwójeczki wpadły, jakieś sporo śmieci, ale ogólnie będę musiał szukać jakiejś innej miejscówki do magnesu, bo bardzo mocno przetrzepane, także mało zalega. No i to tyle. Wrzucam jeszcze teraz, <laughs> jeszcze raz w tym odcinku tą y, akcję z gołębiem <laughs> ratowniczą. No i uciekam już do domu. Jeszcze po drodze muszę stanąć do B and Q i kupić mi rzeczy potrzebne do czyszczenia tego samochodu z rdzy. O. Co ty zrobiłeś? Zmoczyłeś się. <laughs> No chodź, pomogę ci. Chodź, no masz. O. No i na koniec dnia jeszcze szybki raport. Miałem jechać do B and Q po magnesie, kupić tego druciaka. Wszystkie rzeczy potrzebne do przygotowania tego samochodu. Czekajcie, wejdę przed malowaniem. Ale Mirela skończyła szybciej pracę. Na duży plus. Pierwszy dzień w robocie, zadowolona, uśmiechnięta, także naprawdę super. Zrobiliśmy zakupy, pomontowałem dla was filmy. Coś tam ogarnąłem trochę, odpaliłem live'a i już ciemno powoli, dzień coraz krótszy. Dlatego w dzisiejszym dniu to tyle ode mnie. Widzimy się w... jutro, wtorek.
Mam nauczkę, muszę sobie to wszystko zamawiać przez internet, wcześniej planować, bo e, kupiłem kilka rzeczy w tym B and Q w Maidstone, ale w sumie potrzebuję druciak na już, żeby wyczyścić tą pakę, bo e, za kilka godzin jadę e, do Londynu malować ten samochód. I nie znalazłem w, w Maidstone, byłem w kilkunastu sklepach, nic, przyjechałem aż do Chatham i też nie ma, nie tracę już czasu. Dzwoniłem, obrócę kamerę, dzwoniłem do, do Andrzeja i mówi, że coś tam chyba znajdzie, a jak nie, no to w Londynie może kupię tego druciaka prędzej. Dlatego nie tracę czasu, mam jeszcze, muszę rower przygotować, zawieźć Mireli pod pracę, zapiąć go tam pod stojak i kieruję się już w stronę Londynu. Gorąco, dwadzieścia siedem stopni na zegarze. Było mi gorąco do chwili, bo stałem sobie pod tym, pod budką, żeby sobie kolkę zimną kupić i dziewczyna przede mną stała w kolejce w czapce zimowej. Jak ją poprawiała, to myślałem, że jej się łeb zapalił. Tak parowało z czajnika, tak nie paruje. <laughs> Na początku odcinka mówiłem, że Mirela się godzinę czy coś przebierała, ale <laughs> w sumie chyba nie ma tak źle. <laughs> Ktoś rano wstał, ubrał czapkę i tak dobrze wyglądam. Tak, tak dzisiaj wychodzę na miasto. <laughs> Nic, że jest dwadzieścia siedem stopni na zewnątrz. Ja jestem w ogóle z tyłu z taką modową sprawą, bo nie było nawet czasu. Mam te <laughs> skarpet, nie miałem czasu rano ubrać. Dobra, nie ma co tracić czasu, bo yy, dzisiaj naprawdę jest co robić. Jedziemy. Londyn wita. Zgiełk, ruch i czyszczenie auta. Zaraz przyjedzie Andrzej z Pawłem i, i ten, będziemy spawać i malować ten samochód. Nie ukrywam, że śpieszy mi się. Muszę to szybko ogarnąć, bo nie będę też chłopaków yy, trzymał tutaj przy samochodzie nie wiadomo do której godziny. Także w tym odcinku to tyle ode mnie. Co dalej z samochodem i jak to będzie wyglądało, zobaczycie w kolejnym odcinku Zbuduj Luja. Ja dzisiaj też będę mate- dalej materiał nagrywał yy, do, do tego kolejnego odcinka. No i jutro startuję z kolejnym vlogiem, także w tym odcinku tyle ode mnie. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się, do kolejnego, cześć!